Szanowni Państwo, dziękujemy za Wasz trud i serce, które wkładacie w Waszą codzienną pracę na rzecz wielkopolskich rodzin. Nieustająco życzymy siły, wytrwałości i nieustępliwości w działaniach na rzecz drugiego człowieka. A nadto, Szanowni Państwo, uważności na siebie. Dziękujemy.
Szanowni Państwo, dziękujemy za Waszą wrażliwość na potrzeby osób starszych. To dzięki Państwa działaniom, dzięki Państwa empatii i wrażliwości ludzie starsi w województwie wielkopolskim czują, że ich życie jest bardziej radosne i bardziej godne. Dziękujemy.
Droga kadro, dziękujemy Wam za tworzenie bardziej przyjaznej, życzliwej rzeczywistości dla osób doświadczających niepełnosprawności, doświadczających w życiu codziennym wielu trudności. Dzięki Wam nie czują się wykluczeni.
Drogi pracowniku, droga pracowniczko, z okazji Dnia Pracownika Socjalnego chciałabym Wam serdecznie podziękować za zaangażowanie i serce, jakie na co dzień wkładacie w pracę z osobami z kręgu wysokiego ryzyka socjalnego. Pragnę Wam również złożyć życzenia, by Wasza praca była doceniana na co dzień.
Moi drodzy, serdecznie dziękuję za pomoc niesioną osobom z doświadczeniem migracyjnym oraz pomoc w integracji migrantów w Wielkopolsce.
Drodzy Państwo, w dniu Waszego święta w imieniu swojego zespołu i swoim chciałabym Wam serdecznie podziękować za wsparcie, jakim otaczacie rodziny i dzieci w trudnej sytuacji życiowej. To niejednokrotnie dzięki Wam system w porę reaguje na krzywdę, która dzieje się najmłodszym. To Wy jesteście najbliżej tych trudnych sytuacji. Dla nas jesteście nieocenionym partnerem. Dzięki Wam możemy poznać historię dzieci, które później trafiają do rodzin zastępczych bądź adopcji, a opiekunowie mogą te informacje wykorzystać w pracy z dzieckiem. Życzymy Wam wytrwałości i siły w realizacji zadań, wsparcia wtedy, kiedy go potrzebujecie i wiary w to, że pra- Wasza praca ma sens i przynosi dużo dobrego tym, którym pomagacie.
Dziękuję za zaufanie i zaangażowanie we wdrażanie nowych form pracy w Wielkopolsce.
Drodzy, wielkie dzięki za Waszą codzienną pracę. Za to, że na co dzień wspieracie osoby, które doświadczają różnych kryzysów, w tym przemocy domowej. Pamiętajcie, żeby również zadbać o samych siebie. Dzięki Wam ludziom żyje się spokojniej.
Serdecznie Wam dziękujemy.
Za pracę i wsparcie Wielkopolanek i Wielkopolan.
Szanowni Państwo, po życzeniach złożonych przez dyrekcję i kierownictwo Regionalnego Ośrodka Polityki Społecznej przyszedł czas na moje. Chcę, żebyście Państwo wiedzieli, że jesteście dla mnie bardzo ważni i że Was widzę. I widzę to, co robicie każdego dnia z ogromnym sercem i zaangażowaniem. I za to bardzo, bardzo Wam dzisiaj dziękuję. Wiem też, jak bardzo niedoszacowana jest Wasza praca i dołożę wszelkich starań, żeby widziała Was też Warszawa i Sejm.